A teraz coś z cyklu Otwórzcie ze mną paczkę. Przyszła do mnie ogromna paczka, jej nawet nie jestem w stanie podnieść. Po prostu ją tutaj ciągłam sobie na taras. I w ogóle cud, że ona do mnie dotarła, bo mój mąż przez przypadek, wiecie, co zrobił? Zobaczył, jakaś paczka stoi przed domem, ja do niego zadzwoniłam, mówię: Grzesiek, słuchaj, kurier przyjechał po zwrot. Nie miałam zasięgu, on mnie nie zrozumiał i odesłał paczkę, którą ktoś do mnie wysłał. I szybko to odkręcałam, ale trochę to trwało, bo musiała wrócić na sortownię. Dobra, do rzeczy. Dostałam od kogoś, kogo chyba nie znam, od jakiegoś pana Mateusza, całą ogromną paczkę przepięknych dyń. Naprawdę cudowne są, różne. Więc naprawdę się bardzo cieszę, bo ja kocham jesienny klimat. I bardzo dziękuję. Sama się zastanawiam, czy to pan Mateusz, czy tylko Mateusz zaadresowany, a to jego żona, dziewczyna, siostra, no nie wiem, ale prezent trafiony. W środku, słuchajcie, znajdował się jednak liścik, więc oznaczam, dziękuję bardzo. Mega niespodzianka. Kocham dynie. Piękne są i będą umilać nam jesień. Super, że dostałam taki prezent teraz, bo jesienny klimat dopiero wkracza do akcji. Bajka. Patrzcie, ile tego jest. Wracając do obiadu, ziemniaki na kluski śląskie nastawione, a sosik już gotowy. Wyszedł przepyszny, a mięsko po prostu, no jak widzicie, rozpływa się. A teraz pytanie, może Wy mi pomożecie. Właśnie zbieram się do Złotoryi i potrzebuję kupić pudełka. Pudełka, w których mogę wysyłać dla Was prezenty. Nie mam co już to pakować. No i fajnie, jak byłyby jakieś ładne pudełeczka. Mam tam Action, Deals, Tedi i Pepco. Ale gdzie znajdę, żeby nie chodzić? Ja mam tutaj pomocnicę. Pomocnicę do robienia dziurek w kluskach, tak?
Tak.
Świetnie Ci to idzie.
Słuchajcie, nagrywam jeszcze raz, bo popełniłam mały błąd, opowiadając Wam o pościeli. Chciałam Wam pokazać, jaką cudowną pościel dostałam z marki Spadiora. Ja z tej firmy mam sporo jedwabnych chust, a tym razem mam piękną pościel, cudowny wzór. Jest to bawełna, przemiła w dotyku. No i zobaczcie, jak pięknie to przychodzi zapakowane. Idealny pomysł na prezent dla kogoś lub dla siebie. No lawenda chyba niestety nie zakwitnie drugi raz w tym roku, ale i tak wygląda w porządku. U nas w ogrodzie pojawił się nowy świerk, ale widać już jesień w ogrodzie. Po roślinach, po hortensjach w szczególności widzę. A tu fontanna, która się zapycha raz w tygodniu. Naprawdę mam już dość serdecznie tej fontanny. Idziemy sprawdzić, jak nasze arbuzy, ale pokażę Wam wrzosy, jak pięknie wyglądają. I tak się zastanawiamy, czy już, ale jeszcze nie, widać tutaj po ogonku, że jeszcze nie usycha. Nowość u nas w sadzie i w ogóle nigdy wcześniej nie widziałam czarnych malin. Pan mi je doradził, że warto mieć w ogródku i naprawdę dzieciaki się zajadają. Ciekawa jestem, czy te cytryny zrobią się żółte. Zobaczcie, jaka ta jest duża. I tutaj pod listkiem, pod spodem druga też okazała. Jest też kilka takich mniejszych. Bardzo się z nich cieszę. To są moje cytrynki przywiezione z Włoch. Figa! Figa, nie poluj tutaj.